Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z opowieścią o perfumach, jakie dostałam na moje urodziny, które były, jak wiecie, pod koniec sierpnia. Ci, którzy widzieli mój filmik, pamiętnik modowo-perfumowy z miesiąca sierpnia, wiedzą już, że miałam urodziny w sierpniu, bo pokazywałam Wam <laughs> nawet moją imprezę urodzinową, no powiedzmy torta i początek imprezy. No ale ci, którzy oglądali mój pamiętnik, no to wiedzą, że moje urodziny były w sierpniu. Fruwa mi tutaj jakaś osa, mam nadzieję, że sobie stąd pójdzie. A ja Wam dzisiaj będę się chwalić moimi prezentami. Jeżeli jesteście ciekawi, no to oczywiście zapraszam do dalszego oglądania, zostańcie ze mną. Za chwilę dowiecie się, co dostałam na urodziny, jakie to perfumy. Widzieliście też już oczywiście na miniaturce, ale teraz jeszcze usłyszycie coś więcej o tych zapachach. Więc oczywiście, tak jak zwykle, proszę Was o komentarze, o łapki w górę, jeżeli się podoba, jak nie to w dół oczywiście. I zachęcam do subskrypcji kanału. A teraz już zaczynam opowiadać o moich prezentach urodzinowych, a tym samym nowościach mojej kolekcji. Więc pierwszy zapach, o jakim Wam opowiem, to był zapach, który dostałam od mojej kuzynki, jej męża, jej rodziny, na moje własne życzenie, bo to był prezent na moje własne życzenie, Burberry Weekend. To jest zapach, który ja poznałam wiele lat temu, to jest też zapach mojej młodości, którego kiedyś sobie nie kupiłam, ale zawsze mi się ten zapach podobał, zawsze pragnęłam go mieć. I teraz jak wyjeżdżałam na wakacje, popsikałam się znowu tymi perfumami dla przypomnienia na strefie wolnocłowej i po prostu no, miłość odżyła i stwierdziłam, że no ja sobie ten prezent muszę, ja sobie te perfumy muszę zażyczyć na prezent urodzinowy. No i mam, słuchajcie, i zaraz Wam opowiem, co to jest za zapach. To jest zapach, który stworzyła Natalie Lorson w 1997 roku. I te perfumy pachną łąką. Dla mnie one pachną łąką. Tu są kwiaty i trawy, tu jest cała łąka, tu jest zielono-kwiatowo, ale ten zapach jakoś jeszcze wchodzi mi w klimaty gumy do żucia. Tak w klimaty gumy kulki. Jest tutaj taka pewna nutka, która kojarzy mi się z gumą do żucia, ale przede wszystkim, jeżeli zobaczycie sobie też recenzję na Fragrantice, wielu osobom kojarzy się jednak z łąką i coś w tym jest, to jest taka naturalna łąka, naturalne kwiaty, takie łąkowe.
Nie takie kwiaciarniane, absolutnie to nie jest kwiaciarnia, tylko to jest łąka. Ja Wam powiem, że mamy tu w składzie rezedę, mamy mandarynkę, mamy szałwię, nektarynkę, niebieski hiacynt, kwiat brzoskwini, owoc dzikiej róży, irys, czerwony cyklamen, korzeń fiołka, piżmo, drzewo sandałowe i cedr. I tak najprościej właśnie, no bo nutki czasami nam mówią wiele, a czasami niewiele i w tym przypadku one tak nie za wiele mówią, bo jest tu wszystko i możecie się spodziewać wszystkiego, ale jeżeli uwierzycie mi na słowo, to ja Wam mówię, że to jest prawdziwa łąka. Prawdziwa łąka w perfumach z takim niuansem gumy do żucia. No, ten zapach kojarzy mi się właśnie z latami mojej młodości. Jest dla mnie niezwykle sentymentalny. Ja ten zapach pamiętam z młodości. Tym zapachem pachniało w takich sklepach wtedy z drogimi, dobrymi perfumami typu Empik. Takimi dobrymi perfumeriami, jakie były w latach 90. Ten zapach było czuć. Także to jest moje wspomnienie młodości i to jest zapach mój wymarzony, który ja niesamowicie kocham i niesamowicie się cieszę, że trafił do mojej kolekcji. Świeże kwiaty z zielenią, z trawami, ale nie z taką ostrą trawą, tylko tak delikatnie podana jest ta zieloność. To chyba jest za sprawą rezedy, tak mi się wydaje. Też tą nektarynkę tutaj lekko czuć, tak? I zapach jest naprawdę ciężki do opisania, jest wyjątkowy na dzisiejsze czasy. Takich zapachów też się już dzisiaj nie robi. Także polecam Wam do wypróbowania. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie znacie tego już leciwego zapachu. Ja jestem niesamowicie szczęśliwa. Drugi zapach, który dostałam, i to nie było życzenie, to była niespodzianka. Dostałam ten zapach od mojej mamy i to jest The Icon Splendid. Antonio Banderas, zapach celebrycki, ale słuchajcie, mama zapytała mnie, czy ja bym chciała dostać te perfumy. Ja sobie ich nie życzyłam, ale ja powiedziałam, zobaczyłam sobie na nutki i stwierdziłam, że tak, chciałabym ten zapach. Nie wąchając go wcześniej. Zapach jest bardzo, bardzo przyjemny. To jest zapach mainstreamowy, taki, który będzie podobał się większości. Mam takie wrażenie, ale naprawdę zapach jest niezwykle przyjemny i tu jest gruszka, jest piwonia, jest różowy pieprz, przepraszam, jest czarny pieprz. Ale ten czarny pieprz jest, nie wyczuwacie tu samego zapachu czarnego pieprzu. Raczej dodaje pewnej ostrości, ale takiego czarnego pieprzu stricte tutaj nie uświadczycie. Mamy tu na pewno piwonię, tak jak Wam mówię, i tej piwonii z gruszką jest bardzo dużo. Też jest trochę kwiatu pomarańczy, ale Ja nie wyczuwam tu tego kwiatu pomarańczy. Głównie tutaj czuję gruszkę z piwonią, tak, lekko podkręcone jest pieprzem. Myślałabym, że to jest różowy pieprz, ale jest czarny w składzie. Także mamy pieprz, taką lekki, lekki zadzior. Mamy pralinę, wanilię, drzewo sandałowe, piżmo i róże. I ta baza jest bardzo mocno wyczuwalna. Jest tutaj sporo wanilii, jest tak przyjemnie, jest ta pralinka, to wszystko jest takie, wiecie, takie słodziutkie, ale nie takie, że przesłodzone jakiś ulep, nie? Tylko taka piękna wanilia. Piękna wanilia z pralinką, do tego drzewność, także to nie jest ulep, tylko ta drzewność to znowu równoważy. Piękne drzewo sandałowe, troszkę piżma, róża, tak? I ta róża też jest tu wyczuwalna. Także słodziutka, waniliowa, gruszka z różą, z piwonią, z pralinką. Zapach jest bardzo ładny, bardzo przyjemny i nigdy bym się nie spodziewała, że taki celebrycki zapach też, słuchajcie, będzie się na mnie całkiem długo utrzymywał i całkiem przyjemnie pachniał. Nigdy bym nie powiedziała, że to jest taki zwyczajny zapach celebrycki, aczkolwiek wydźwięk jest raczej taki mainstreamowy i będzie podobał się większości. Także jestem zadowolona z tego zapachu. Będzie to taki przyjemniaczek. Wydaje mi się, że teraz jesienią i wiosną będzie najlepiej się sprawdzał, bo to jest tego typu zapach. Na zimę on może być taki zbyt delikatny, chociaż możliwe, jak popróbuję, że też będę nosiła. Natomiast myślę, że teraz jesienią oraz wiosną będzie idealny. Kolejny zapach, który dostałam, to jest też zapach na moje życzenie. Od drugiej kuzynki jej męża dostałam. I to jest marka Surrati, którą ja eksploruję, jak wiecie. Zapach nazywa się Rose Tobacco. On był też mi polecany przez jedną z osób, które mnie oglądają. Jako że jest bardzo wyjątkowy, ja Wam powiem tak. Jeszcze tego zapachu nie nosiłam globalnie. Na razie go testuję, bo uważam, że to jeszcze nie jest zapach na teraz. Ja uważam, że ten zapach będzie idealnie pachniał późną jesienią, a może nawet zimą. To nie jest ten zapach nie jest podobny do niczego, co ja znam. Powiem Wam, no ja nie znam drugiego takiego zapachu. Ja spodziewałam się czegoś takiego, wiecie, bardziej ciężkiego, bardziej słodkiego, bardziej ulepnego, bo powiem Wam, co tutaj jest w składzie. Mamy ambrę, mamy czekoladę, mamy kawę, nuty skórzane, miód, ód, róże, drzewo sandałowe. No i dlatego już wiecie, dlaczego ja spodziewałam się, że to będzie coś takiego bardzo, bardzo ciężkiego, bardzo takiego wręcz ulepnego, bardzo esencjonalnego. I teraz tak, to jest zapach piękny, to jest zapach esencjonalny, ale ani ta kawa, ani ta czekolada nie dają, wiecie, takiego strasznie ciężkiego wydźwięku temu zapachowi.
Nie mam pojęcia, co tutaj robi efekt mentolowy. Tu jest pewien efekt mentolowy. Nie ma tutaj takiego, wiecie, brudnego, ciężkiego udu, tylko raczej coś takiego świeżego, taka drzewność i taka mentolowość wręcz. Oczywiście czuć, że to jest zapach ambrowy przede wszystkim. Czuć wyraźną ambrowość. Czy ja bym zgadła, że tu jest kawa i czekolada? Jeżeli jest, to powiem Wam, że tak delikatnie podana. Ten zapach jest mocno ambrowy, mocno skórzany. Może ta skóra, kurczę, tu jest jakieś takie połączenie nutek, przepraszam, ale <laughs> zaswędział mnie nos, które daje efekt mentolowy. Nie mam pojęcia, co to jest. Być może on jeszcze inaczej będzie się układał zimą, tak jak Wam mówię, i późną jesienią, bo ja czekam z testami tego zapachu tak naprawdę do takiej pogody już, nie wiem, około 15-10 stopni może. Wydaje mi się, że wtedy, tak jak Wam mówię, będzie najlepiej pachniał. A w tej chwili mogę Wam powiedzieć, że ten zapach jest przepiękny, jest uniseksowy, bardzo uniseksowy. Może na mężczyźnie też pachnieć znakomicie, bo to jest zapach z tych, które będą układały się zarówno pięknie na kobiecie, jak i na mężczyźnie. Takie jest moje zdanie, dlatego że ten efekt mentolowy daje właśnie takiego orzeźwienia, które może niektórym skręcać w męską stronę. Tak, tutaj ostrzegam, bo ten zapach może niektórym skręcać w męską stronę. Aczkolwiek mówię, nie ma tu ani ulepnego miodu, on jest niesamowicie przyjemny. Tyle, że musicie lubić się też z nutami skórzanymi i chyba musicie lubić się jednak też niekoniecznie, bo znam wiele zapachów niszowych, które też tak pachną, a wcale nie są arabskie. Ale chciałam powiedzieć, że musicie się lubić z takimi troszeczkę arabskimi klimatami, bo on jednak wchodzi w taką stronę arabskich klimatów, ale tak jak mówię, niszowe zapachy pachną również w tym stylu, więc ciężko tu mówić, że to tylko arabskie zapachy pachną. Ale tutaj nie ma w składzie właśnie, tak jak widzicie, to on się nazywa Rose Tobacco, ale tutaj nie ma żadnej tabaki w składzie. Nie mamy tutaj tabaki, mamy róże, no ale tutaj są nuty skórzane, które mogą gdzieś tam takie klimaty tytoniowe dawać. No on pachnie lekko tytoniowo, te nuty skórzane jednak tutaj wchodzą w taki tytoń troszkę. Ciężko mi jest więcej powiedzieć na temat tego zapachu. Na razie, tak jak Wam mówię, on jest bardzo przyjemny, bardzo uniseksowy, ale trzeba lubić nuty skórzane. Taki lekko orzeźwiający klimat mentolowy i do tego właśnie ambrowość, trochę czekolady, trochę kawy, róże, tak, bo róża jest tu mocno wyczuwalna. To jest bardzo wyrazisty zapach, tak jak Wam mówię, ale nie dla wszystkich, musicie lubić się z takimi klimatami. Ja się bardzo lubię, ja się niesamowicie cieszę, sama buteleczka też mi się bardzo podoba.
No i będę używać chyba najczęściej późną jesienią i zimą. Czwarty zapach, który chcę Wam przedstawić, mój urodzinowy, to jest zapach, którego kompletnie nie spodziewałam się dostać. To była dla mnie taka niespodzianka, słuchajcie, że aż mnie wryło, jak otworzyłam paczkę od Dorotki. Dorotko, bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję za ten zapach. Dorotka wiedziała, że mi się ten zapach bardzo, bardzo spodobał. Wysłała mi go do testów i wiedziała, że ja bym chciała go kupić. Ale jeszcze go nie zakupiłam, ponieważ to nie jest też mały wydatek. I otwieram paczkę z próbkami od Dorotki, a tam w prezencie urodzinowym taki właśnie flakonik, w którym jeszcze, jak widzicie, całkiem sporo zostało. Ja myślę, że mi to starczy na bardzo długo. Oczywiście zapach Champs Elysees Guerlain. Ta starsza edycja, ten starszy wypust. To jest zapach, o matko, to jest zapach dla mnie najpiękniejszy bez, jaki wąchałam. Ja tutaj czuję bez i zaraz, tak, mamy oczywiście tutaj bez w składzie, już się wystraszyłam, że bzu tu nie ma, ja tu czuję bez. Nie, mamy tutaj oczywiście bez, mamy w składzie. Melon, brzoskwinie, migdał, fiołka, czarną porzeczkę, anyż, bez, mimozę, konwalię, piwonię, różę, kwiat migdałowca, hibiskus, wanilia, migdałowiec, drzewo sandałowe, benzoes i cydr. Czyli cała masa składników, słuchajcie. Ale z tego ten bez po prostu jest przepiękny. To jest bez w towarzystwie mimozy, w towarzystwie melona, brzoskwini, w towarzystwie migdała. Jest to tak wszystko pięknie zblendowane. Jeżeli nie znacie tego zapachu, to ja Wam serdecznie polecam go do testów. Ja pamiętam zapach Champs Elysees. Nie pamiętam tylko, czy, bo to jest woda toaletowa, czy ten zapach, który ja testowałam mając lat 17, to była woda toaletowa czy perfumowana. I zapamiętałam, że ten zapach mi się niespecjalnie podobał. A dziwne, bo w tej chwili ja jestem oczarowana tym zapachem, jestem zakochana w tym zapachu. Być może tamta to była woda perfumowana, być może w tamtych latach te perfumy pachniały inaczej. Tego już nie jestem w stanie teraz Wam powiedzieć. Natomiast ten, który testowałam od Dorotki, czyli ta wersja wody toaletowej Champs Elysees, jest przecudna. Jest przecudna, najpiękniejszy bez, jaki wąchałam. Oczywiście nawet bije na głowę Lilas Fragonard, który ten bez też mi się bardzo podoba od Fragonarda, natomiast ten jest dużo piękniejszy, bo tak jak Wam mówię, to połączenie tutaj bzu z mimozą, z melonem, z brzoskwinią, z migdałem, no Z wanilią, to jest wszystko przepiękne. To jest takie zarazem orzeźwiające, lekkie, ale też ma swoją głębię. Przepiękny bez w połączeniu z innymi składnikami tworzy coś cudownego. Jeżeli lubicie zapach bzu, a nie znacie tego zapachu, <laughs> to dużo straciliście i radzę Wam szybciutko przetestować. Dopóki, no mam nadzieję, że te perfumy będą jeszcze długo na rynku, chociaż one przechodzą co jakiś czas reformulację. Znowu przeszły, bo te nowe flakony podobno pachną już inaczej z tego, co czytałam, co ludzie mówią. Także ja się bardzo cieszę, że mam ten zapach, który tak bardzo mi się podobał w tej edycji, która tak bardzo mi się podoba. Dziękuję Ci, Dorotko, nawet nie wiesz, jak mnie zaskoczyłaś, jaką sprawiłaś mi cudowną niespodziankę i jaki to jest wspaniały prezent. Także bardzo serdecznie za niego dziękuję. Kolejny zapach, o którym Wam powiem, to już jest przedostatni? Nie, to nie jest przedostatni, jeszcze mam jeden. To jest zapach, który dostałam od mojego męża i od mojego syna, no ale oczywiście ja sobie go zażyczyłam, no to co ja tutaj Was będę kłamać, bo o tym dobrze wiecie, zresztą jak same robicie sobie, jak same robicie dla siebie prezenty, to też pewnie mówicie mężom, dzieciom swoim, co byście chcieli dostać, bo oni sami nie wpadną, a macie tak dużo zapachów często, że <laughs> sami się gubią, czy to już jest, czy tego nie ma, więc lepiej im powiedzieć i mieć spokojną głowę, że dostaniecie to, co właśnie chcecie dostać. <laughs> Mam nadzieję, że jest zrozumiały ten słowotok. Tenue de soir, czy de soir, soirée. Tenue de soirée to się chyba czyta, bo tam jest akcent nad e, więc tenue de soirée. Ja ten zapach testowałam dawno temu, dostałam próbeczkę od Kasi, więc to nie był zakup w ciemno, to jest kolejny pomponik w mojej kolekcji. Ja mam już Folie de Soirée i teraz mam Tenue de Soirée, ten jest sprawdzony, już wcześniej był sprawdzany, opowiadałam zresztą w którymś filmiku, gdzie testowałam perfumy dawno temu, już nie wiem, czy to było rok, czy półtorej roku temu, testowałam ten zapach. Co to za zapach? Przepiękny. Nawet lepszy od Folie de Soirée. Ten mi się podoba jeszcze bardziej, chociaż tamten też jest przepiękny. I już Wam mówię, co my tu mamy. Mamy czarną porzeczkę, bergamotkę, irys, różę, jaśmin, paczulę, karmel, skórę i białe piżmo. To jest wykwintny, elegancki zapach. Nie było osoby, powiem Wam, której by się ten zapach nie spodobał, tych, które ode mnie go testowały. Zapach jest pudrowy, z czarną porzeczką, taki irys, pudrowy irys. Przepiękny irys, nie szminkowy, tylko pudrowy. Do tego czarna porzeczka, taki syrop z czarnej porzeczki, do tego dużo róży.
Paczula nie piwniczna, tylko taka głęboka, taka ziemista, ale przepięknie łącząca się z pozostałymi składnikami. Karmel, skóra, ale taka czysta, piękna skóra, nic nie ma tu brudnego, to jest czyściutki zapach. Pudrowo, karmelowo, różany, z czarną porzeczką, bardzo głęboki, wytworny, elegancki, przepiękny. Marzyłam o tym zapachu, myślałam o jego posiadaniu już od czasu, kiedy dostałam próbkę od Kasi i przetestowałam. I nadszedł wreszcie ten czas. Mam w swojej kolekcji kolejny pomponik. Następny zapach, o którym Wam opowiem, to jest zapach, który ja już mam w kolekcji, ale dostałam go jeszcze raz. Dostałam go jeszcze raz, dlatego że siostra od mojego męża z rodziną kupili mi ten zapach, nie wiedząc, że ja go już mam. Ale słuchajcie, nie ma w tym nic złego, bo ten zapach mi się bardzo podoba. Mam 30, więc nie, ja mam 50, to też jest 50, ale mam go już długo, więc ta buteleczka jest taka mała, że wygląda jak 30, słuchajcie, ale to jest 50. Anais Anais Premier Delice Cacharel. Ten zapach mi się bardzo podoba, więc ja go na pewno zużyję. To jest zapach, który będzie fajnie pachniał i wiosną, i latem, i wczesną jesienią, bo to jest bardzo radosny, dziewczęcy, niezwykle urokliwy zapach, który ma w składzie, no, który ma taki skład, że ja bym w życiu nie pomyślała, wąchając te perfumy, ponieważ mamy tu gruszkę, pomarańczę, bergamotkę, galbanum, piwonię, hiacynt, kakao i cedr. I z tego, co ja tutaj wyczuwam, no to w zasadzie troszkę gruszkę z bergamotką, może być ta gruszka z bergamotką i z pomarańczą, piwonia, hiacyntu, cedr, no cedr tak czuć, czuć też cedr, ale tak delikatnie taką drzewność. Na pewno hiacynta ani kakao absolutnie nie wyczuwam i galbanum też tu nie wyczuwam. Ja tutaj, tak jak Wam już kiedyś mówiłam o tym zapachu, bo już o nim Wam opowiadałam, ja tutaj wyczuwam sorbet truskawkowy. Sorbet truskawkowy, może zmieszany z pomarańczą, z odrobiną bergamotki, troszkę gruszki. Taki sorbet owocowy, ale z truskawką, której tu nie ma w składzie. Ja na pewno wyczułam tutaj w tym zapachu truskawkę, której nie ma. No mówcie, co chcecie. Dla mnie to jest taki sorbet owocowy z przodującą tutaj, wybijającą się mocno truskawką oraz być może gruszką, pomarańczą, odrobiną bergamotki. I do tego bardzo duża ilość piwonii, która jest tutaj bardzo mocno wyczuwalna, przepięknie podana razem z tymi owocami. Tak jak Wam mówię, lekki sorbet, Musujący jest lekko ten zapach, piwoniowy, z sorbetem owocowym, z truskawką, także coś przepięknego na wiosnę, na lato, na wczesną jesień, owocowego, dziewczyńskiego. Przepiękne perfumy na pewno zużyję, także nie żałuję wcale, że dostałam drugą flaszeczkę, bardzo się cieszę. I ostatni zapach, o którym Wam opowiem, to jest zapach, który kupiłam sobie sama na urodziny, a to dlatego, że w jednym ze sklepów internetowych, w perfumerii internetowych, której robię zakupy, dostałam tam kupon zniżkowy na urodziny, tak jak to wiecie, na pewno też dostajecie, jak robicie zakupy w perfumeriach internetowych, przychodzi na urodziny kupon. Ja zakupiłam sobie zapach, który akurat był w dobrej cenie, bardzo dobrej cenie, Taskeen, czy Taskeen, Paris Corner. I to jest odpowiednik zapachu Toma Forda Bitter Peach. Ja bardzo dawno chciałam poznać te perfumy, bądź jakikolwiek inny z odpowiedników właśnie Bitter Peach od Toma Forda, ponieważ ciekawił mnie ten zapach. Ja go nigdy wcześniej nie wąchałam, słuchajcie, więc to był zakup totalnie w ciemno. Ale ja podejrzewałam, że on mi się spodoba, bo mamy tutaj brzoskwinię, czerwoną pomarańczę, kardamon, jaśmin, dawanę, heliotrop, koniak, wanilię, drzewo sandałowe, paczule, benzoes, drewno kaszmirowe, tonkę i labdanum. Ja kocham brzoskwinie i niektórzy twierdzą, że ta brzoskwinia jest tutaj syntetyczna. Może być i syntetyczna, ale mnie po prostu porywa. Ja kocham po prostu, ja po prostu kocham brzoskwinie. Po prostu to słowo po prostu sponsoruje dzisiejszy odcinek. Już nie będę go nadużywać. Powiedzmy, że to jest koniec. Po prostu brzoskwinia, przepiękna. Razem z czerwoną pomarańczą, tak zgadzam się, jest tutaj coś takiego mocno pomarańczowego. Ta czerwona pomarańcza jest taka charakterystyczna, to nie jest taka zwykła pomarańcza, ona nawet troszeczkę inaczej pachnie. I ten kardamon tutaj doprawia to wszystko, jest trochę przyprawowo i właśnie ten koniak. To coś, co tu podkręca ten zapach, to jest ten koniak. Oczywiście wanilia, tonka, labdanum też podkręca, robi... Ten zapach nie jest taki, wiecie, gładko brzoskwiniowy, tylko tu się dzieje coś więcej, on jest taki głęboki, z takim zadziorem. To labdanum, ten koniak, on jest taki lekko koniakowy, ta brzoskwinka z kardamonem, wszystko tak buzuje, musuje, jest to coś innego, ale jest to zapach jak najbardziej brzoskwiniowy. Dla tych, którzy nie lubią brzoskwini w ogóle w perfumach, to nawet się nie zabierajcie, a ci, którzy kochają tak jak ja, no to ja Wam szczerze polecam. Zapach trwały, projektujący, cudowny, ale dla wielbicieli brzoskwini.
Także słuchajcie, dzisiaj taki króciutki jak na mnie filmik, taki wyszedł. Mam nadzieję, że czegoś dowiedzieliście się o tych zapachach więcej. To są moje prezenty, niektóre zażyczone, niektóre niespodziankowe, ale wszystkie, wszystkie naprawdę przepiękne, wszystkie w moim guście jak najbardziej będę nosić, bardzo się cieszę. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka na moim kanale i do zobaczenia, mam nadzieję, w następnych. Pa, pa, żegnam się z Wami już dzisiaj. Pa, pa.